Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z czytelniczym podsumowaniem września, czyli wrap-upem. Ogólnie odkładałam nagrywanie tego filmu jak długo się da, bo jestem chora. Nie czuję się najlepiej, natomiast dzisiaj chciałabym już dodać ten film. Jest 11 października, więc no ostatnie dni na to, żeby dodać wrap-up o normalnej porze. Więc nagrywam, nie wiem, jak to pójdzie. Mój mózg, mam wrażenie, nie funkcjonuje teraz. Ja dość często niestety w tym okresie jesiennym choruję. We wrześniu byłam chora. To było już poważniejsze akurat. Teraz jestem po prostu jakby no przeziębiona, wiadomo. Ale ja niestety mam tak, że nieważne co mi jest, to ja to przechodzę bardzo, bardzo mocno. Czyli na przykład jak ktoś jest w moim otoczeniu przeziębiony i ja się zarażę, to ja to po prostu 10 razy gorzej <laughs> przechodzę zawsze. Nie wiem, dlaczego tak jest. Jest to dość niesprawiedliwe. No ale cóż, dobra, przechodzimy do książek. We wrześniu udało mi się przeczytać 12 książek i naprawdę wśród nich znalazła się nawet taka jedna perełka, której dałam 5 gwiazdek. A wiecie, że u mnie się zazwyczaj 5 gwiazdek nie trafia? To jest chyba w ogóle pierwsze 5 gwiazdek w tym roku. Ja muszę zmienić to ocenianie, ja wiem, ale ja nie wiem, jak do tego mam podejść, bo ja po prostu, jak ja nie czuję 5 gwiazdek, to ja nie dam 5 gwiazdek. 5 gwiazdek to musi być to jedno małe uczucie, które mam w sobie, którego nie da się opisać, ale ja to po prostu czuję w głębi. Miesiąc zaczęłam od pierwszego tomu serii Jej Królewska Mość prowadzi śledztwa, czyli Tajemnica morderstwa w Windsorze, ale przeczytałam też dwa kolejne tomy, czyli Zbrodnia w Pałacu Buckingham i Morderstwo po królewsku. Wszystkie te trzy książki mi się naprawdę bardzo podobały. Świetnie się przy nich bawiłam. Ja uwielbiam takie cozy kryminały, bo to nie są takie zwyczajne kryminały, w których macie dużo tych brutalnych scen, tych zbrodni i tak dalej. Oczywiście są to zbrodnie, ale są one potraktowane bardzo lekko, bardziej obyczajowo niż kryminalnie, co mi się bardzo podoba. Nie sięgałabym po takie kryminały zawsze, natomiast raz na jakiś czas świetnie się przy nich bawię. I tutaj to, co jest wyjątkowe w tej serii, to na pewno to, że te zagadki kryminalne rozwiązuje tu królowa Elżbieta II, co jest świetne. Ja ogólnie bardzo interesuję się rodziną królewską i gdzieś tam w pewnym momencie dużo o nich czytałam, dużo oglądałam, więc jak zobaczyłam, że są kryminały, w których akcja toczy się w rodzinie królewskiej, w ich posiadłościach, z główną bohaterką Elżbietą, to no świetne, no. Warto też dodać, że mamy tutaj dużo jakiejś takiej codzienności tych bohaterów, więc to nie jest stricte taka pędząca fabuła ze zbrodnią i skupiamy się tylko na rozwiązywaniu zagadki. Nie, tutaj mamy dużo codzienności, dużo takiego trochę gdybania, opisów, ale jeżeli Was tylko interesują te tematy, plus lubicie takie lekkie kryminały, to myślę, że świetnie się w tym odnajdziecie. Następnie przeczytałam reportaż Slenderman, internetowy demon, choroba psychiczna i zbrodnia dwunastolatek. To jest jakby sprawa, o której ja nie wiedziałam za wiele przed kupnem tego reportażu, natomiast bardzo chciałam się dowiedzieć więcej i Przyznaję, że mocno mi rozjaśnił tę sprawę ten reportaż. Mamy tutaj historię Morgan. Morgan, która przyjaźniła się z Bellą, po czym w szkole pojawiła się trzecia dziewczynka, Anisa, z którą no, można powiedzieć, że Morgan złapała dobry kontakt. I właśnie w taki sposób przez tą relację dowiedziała się o creepypastach, czyli takich krótkich, strasznych opowiadaniach w internecie pisanych. No i tam też pojawiła się postać Slendermana, na którego punkcie Morgan i Anisa zaczęły mieć ogromną obsesję. Slenderman to jest taka postać, która niby prześladuje, zabija i poluje na dzieci. Coś w tym stylu. Oczywiście wymyślona. No i dziewczyny zaczęły mieć taką dość niepokojącą obsesję na jego punkcie. Chciały się gdzieś tam wkupić w jego łaski. Chciały uratować siebie i swoich bliskich. I mamy tutaj pokazane na początku to, jak pewien straszny pomysł zaczął rodzić się w ich głowie, skąd on się w ogóle wziął, co się tutaj wydarzyło, w jaki sposób w ogóle Morgan zaczęła myśleć o tej zbrodni, której się dopuściły. Mamy to wszystko, wiecie, od samego początku do momentu już po całym wydarzeniu, rozprawy i tego, jak ich życie potoczyło się później. Bardzo, bardzo podoba mi się ten reportaż. Uważam, że jest świetny, uważam, że jest bardzo dobrze napisany. Fajne jest to, że na początku mamy omówienie bardziej życia i gdzieś tam myśli dziewczyn. Później już jest sam proces, ale też wnikamy gdzieś tam w ich psychikę wciąż. Naprawdę świetny reportaż. Nie chcę Wam tu więcej mówić, nie chcę Wam tu za dużo zdradzać, bo też nie wiadomo, że to jest jakby sprawa, o której pewnie dużo osób wie i wie, jak się to kończy. Natomiast jeżeli ktoś nie wie, tak jak ja nie wiedziałam, to sięgnijcie sobie po ten reportaż, bo warto. Następna. Moje 5 gwiazdek. Mammę. Jessica George. Ta książka. Ta książka to jest przepiękne przedstawienie obrazu młodej, zagubionej w życiu kobiety. To jest książka obowiązkowa moim zdaniem dla młodych kobiet, które weszły dopiero w dorosłość, dla starszych też, dla każdych, dla mężczyzn, dla wszystkich, dla dojrzałych osób to na pewno, bo myślę, że młodsze osoby po pierwsze nie znajdą tutaj przyjemności w tej książce, nie będą mogły się z niczym utożsamić, a po drugie no są tu niekiedy sceny gdzieś tam dla starszych po prostu. Jest to historia z pozoru dość prosta i taka mocno życiowa, ponieważ mamy tutaj młodą kobietę po dwudziestce, która żyje ze swoim chorym ojcem. Matka i brat, można powiedzieć troszkę, że no ją wystawili i nie potraktowali dobrze, nie pomagają w opiece nad ojcem większość czasu, więc nie ma za bardzo życia towarzyskiego, nigdy za bardzo nie randkowała, nie imprezowała, nie doświadczyła żadnych takich rzeczy, które często doświadczają osoby w jej wieku, ale wszystko się zmienia.
Pewne rzeczy się dzieją, nie będę Wam mówić jakie, i może się wyprowadzić i może zmienić trochę otoczenie. No i to robi. Niekiedy z oporem, z obawami, ale robi i próbuje nowych rzeczy. Zaczyna się spotykać z ludźmi, zaczyna się spotykać z mężczyznami, zdobywa nowych przyjaciół. Ale to, co widać wciąż po niej w tych wszystkich sytuacjach, to jest to zagubienie, ta chęć gdzieś tam dostosowania się do społeczeństwa, do jej rówieśników, z czym niekiedy nie za dobrze się czuje. Ciągła obawa o ojca, problemy w pracy. To są takie rzeczy, z którymi zmagamy się na co dzień i zostało to tutaj przedstawione w taki trochę słodko-gorzki sposób. I to po prostu świetnie odzwierciedla to, jakie jest życie i jakie może być życie w wieku tych 20 paru lat, gdy nie wiemy jeszcze, co ze sobą zrobić, gdy oczekuje się od nas, że już podejmiemy poważne decyzje, bo jesteśmy dorośli, ale my jesteśmy dziećmi zagubionymi we mgle. Jakby ta książka świetnie to oddaje, ta książka jest smutna, ta książka jest radosna, ta książka pokazuje wzloty i upadki naszej głównej bohaterki, nie wybiela jej, ale też nie ma tutaj takich, wiecie, przedramatyzowanych sytuacji. Wszystko jest naturalne i realne. Bardzo mi się podobała. Podobała mi się chyba jej zwyczajność i takie ludzkie podejście do tego. Świetny, świetny debiut, naprawdę. Dobra, następne książki, które tu pokażę, to są książki, które czytałam do filmu, gdzie czytam popularne książki z TikToka. Wiecie, że to jest seria, którą nagrywam dla Was regularnie. Wy ją bardzo lubicie oglądać, ja ją lubię nagrywać. Natomiast te książki, które były w tym filmie, niestety nie przypadły mi do gustu. I ja zaznaczę, że to nie jest tak, że ja sobie byle jakie książki biorę i czytam. Nie, ja czytam te, które Wy mi piszecie, że są najpopularniejsze na TikToku. Zbieram te odpowiedzi, patrzę, które były najczęściej i spośród tych wybieram. Najbardziej chcieliście, żebym przeczytała te dwie książki, czyli I Wanna Fall i Hellish Heat, i obie przeczytałam. Jeśli chodzi o I Wanna Fall, to mamy tutaj rodzeństwo, które przeprowadza się na studia do Nowego Orleanu. Brat i siostra. Lea i... Nie pamiętam, jak się nazywał jej brat, nie ma on tu znaczenia większej w tej historii. Tak, Lea poznaje Rice'a, kolegę tego brata. Rice to jest tajemniczy chłopak, o którym nikt nic nie wie. Niektóre osoby mu źle życzą, ma swoje tajemnice, swoje gdzieś tam mroczne, jakieś mroczną przeszłość. No i oczywiście Lea przepada dziewczyna totalnie. No i widzimy jakby rozwój ich relacji, chociaż nie wiem, czy można to nazwać rozwojem, ponieważ oni się spotykają, te spotkania są mega dziwne, cringe'owe, oni rozmawiają, ale mam wrażenie, że mało się o sobie dowiadują. No i do tego też są wyścigi samochodowe, nielegalne wyścigi samochodowe, które są dużą częścią tej książki. I byłam na to bardzo pozytywnie nastawiona. Niestety wyszło beznadziejnie, ponieważ mam wrażenie, że autorka nie zrobiła za dużego researchu, jeśli chodzi właśnie o to, jak to wygląda od strony bardziej technicznej może.
Tak, no i oczywiście Lea jest przeciwna tym wyścigom. Do momentu, aż nie jest. <laughs> I wszystko się zmienia. No cóż, no, mam wrażenie, że ta książka dosłownie składa się z randomowych wyścigów, randomowych spotkań i trochę przeszłości Rice'a, która widać, że gdzieś tam wchodzi w ich relacje, ale nie wiemy do końca, o co chodzi. I ja wiem, że to mamy bright side i jest też dark side, ale bright side powinna mnie zachęcić do tego, żebym sięgnęła po tą ciemną stronę, a nie zachęciła. Nie sięgnę. A jeśli chodzi o Hellish Heat, to chyba było jeszcze gorsze. Ogólnie poznajemy tu Aurorę, dziewczynę, która chyba jest w ostatniej klasie liceum, zaczyna ostatnią klasę liceum, z tego co pamiętam. Aurora ma starszego brata, którego uwielbia, kocha, ubóstwia, natomiast z jakiegoś nieznanego nam i nieznanego im powodu nie przyznają się do tego, że są rodzeństwem, bo mama im tak kazała. Ale nie wiemy dlaczego. No i jest ta jedna impreza, na której Aurora poznaje Nikolasa. Mroczny, z tajemnicami. Trochę taki, wiecie, bucowaty, ale jednak pociągający. I ten jego głos. Tak, oczywiście. No i jak to zazwyczaj bywa, zaczynają na siebie wpadać. Ona bardzo nie chce, ona nie chce w ogóle mieć z nim kontaktu, ona nie chce mieć z nim żadnej styczności, no ale ma. O co w tej książce tak naprawdę chodzi? Mamy trochę rozwój relacji Aurory i Nikolasa, natomiast to wszystko jest powiązane z tajemnicami, które ma jej mama. Do tego jest tam też jej brat, więc Aurora jest trochę wciągnięta do jego świata, do świata Nikolasa, do świata tej mamy. Jakby dużo się tu dzieje i w międzyczasie Aurora też trenuje sztuki walki do jakichś nielegalnych walk, natomiast nie ma tego za wiele. Najlepsze były dialogi <laughs> Nikolasa i Aurory. Myślałam, że się przewrócę niekiedy. Do tego audiobook jest tak beznadziejny. Jest tak beznadziejny ten audiobook. Błagam Was, jak macie możliwość, przesłuchajcie sobie kawałek tego audiobooka w normalnym tym przyspieszeniu 1.0. Bez przyspieszenia, to znaczy. To jest jedna z najgorszych rzeczy, jakie ja słuchałam, naprawdę. Przepraszam, ale taka jest prawda. Ogólnie, no nie podobała mi się ta książka. Tyle powiem, nie będę już tutaj gadać więcej o nich. Kolejna książka z TikToka to było Because of You. Because of You to była książka, która zapowiadała się inaczej niż się skończyła, to na pewno. Bo na początku mamy tam takie zwyczajne życie nastoletnich dzieciaków, którzy imprezują, Piją dużo alkoholu, spotykają się, randkują, gdzieś tam mamy te pierwsze zauroczenia, pierwsze miłości naszej głównej bohaterki z chłopakiem, którego poznaje na początku książki. Razem ze swoją najlepszą przyjaciółką gdzieś tam dołączają do tej ich grupki przyjaciół i razem tworzą taką dużą grupę, która po prostu spędza bardzo dużo czasu ze sobą, jak to zazwyczaj nastolatki robią. Oczywiście tutaj trzeba przyznać, że jest naprawdę w pierwszej połowie masa tego alkoholu, imprezowania, wagarowania. Natomiast to, co tutaj jest takie poważniejsze i ważne, to to, jak relacja rodziców wpływa na dzieci, jak kłótnie rodziców, jak ich niezgoda i gdzieś tam zniszczona relacja wpływają na funkcjonowanie ich dzieci. I jak często rodzice nie zdają sobie sprawy z tego, że dzieci to widzą, dzieci to odczuwają, szczególnie jak to są już nastoletnie slash młode, dorosłe osoby. I to tutaj było fajnie przedstawione. Natomiast druga połowa książki, szczególnie ta gdzieś tam bliżej końca, to co tam się nagle dzieje, tam wchodzą tak poważne wątki związane między innymi z alkoholizmem, z rodziną, z bardzo trudnymi wyborami, które muszą dokonać młode osoby, które nie powinny w ogóle znaleźć się w tym miejscu. Bardzo ciężkie tutaj wchodzą wątki i zakończenie też nie było takie złe, jak myślałam, że może być. Dlatego podniosłam trochę ocenę tej książce. Bardzo była nierówna ta książka. Chciałabym, żeby te wątki po prostu były rozłożone na całą książkę, a nie, że w pierwszej części mamy tyle imprezowania i jakichś takich lekkich rzeczy i nagle w drugiej części wchodzi z takim impetem takie mocne wątki. No. Nie była aż tak zła, ale wciąż nie była dobra. No i ostatnia książka, jaką przeczytałam do tego filmu z książkami z TikToka, to jest Przystań lepszego jutra. A co do Because of You jeszcze, to przyznam, że ta książka mnie najbardziej wciągnęła z tych wszystkich czterech, które przeczytałam. To jej muszę przyznać. Jeśli chodzi o Przystań lepszego jutra, to mamy tutaj Jane, młodą dziewczynę, która nie ma rodziców, mieszkała ze swoją opiekunką Wendy, natomiast Wendy zmarła i teraz Jane musi przeprowadzić się do syna Wendy, który ma się od teraz nią zająć, ma dołączyć do jego rodziny. Więc Jane dołącza do właśnie Andrew, który ma żonę i synów. Jane znała chłopaków wcześniej, więc dość szybko ten kontakt z nimi złapała dobry. No i widzimy też tutaj odnowienie relacji ze starymi znajomymi, starymi przyjaciółmi, stare gdzieś tam uczucia wracają i pojawiają się też nowe. No i jest Hayden. Hayden, z którym łączy ją pewna przeszłość, przez co Jane nie jest dobrze nastawiona aktualnie do Haydena, przez tą przeszłość, która ich łączy. Ale wiecie, przez to, że te wszystkie wydarzenia z przeszłości miały miejsce dość dawno temu, ona musi tak naprawdę na nowo poznać tych ludzi, no bo szczególnie w tym wieku, w którym oni tutaj są, ludzie się naprawdę bardzo szybko potrafią zmienić i też doświadczenia życiowe mocno na to wpływają. Mamy tutaj takie poważne tematy jak alkoholizm, choroba dziecka, strata i Wiele tematów, z którymi młodzi ludzie niekiedy muszą się mierzyć, a nie powinni. Więc to jest taka książka bardziej stonowana i poważniejsza, ale z drugiej strony nie do końca. Dość mocno się przy niej nudziłam, szczerze mówiąc. Była taka trochę o wszystkim i o niczym. Na pewno jest lepsza od tych poprzednich książek, natomiast wciąż nie była niczym dobrym dla mnie. Nic mnie w tej książce jakoś nie zachęciło do niej. Do tego też język był chyba zbyt poważny w porównaniu do wydarzeń i do rzeczy tutaj opisywanych niekiedy. Szczerze mówiąc, szybko na pewno o tej książce zapomnę. Dobra, jeszcze trzy książki. Teściowa. Teściowa to jest bardzo, bardzo, bardzo dobra książka. Mamy tutaj przedstawioną relację matki i syna oraz partnerki tego syna. To jest taki trochę trójkąt miłosny, można powiedzieć. Nie brzmi to dobrze, ale tak jest, ponieważ mamy matkę, która kocha swojego syna straszliwie, która go wychowała, która żyła z nim praktycznie sama, która jest po prostu bardzo mocno do niego przywiązana i trochę nie umie odciąć tej pępowiny. No i mamy syna, dorosłego syna, który zaczyna się spotykać z pewną dziewczyną, która nie do końca dogaduje się z tą matką. I widzimy tak naprawdę matkę, która próbuje uratować to swoje miejsce w życiu syna za wszelką cenę, niekiedy nieświadomie pogrążając się w tym wszystkim. I też widzimy dorosłego mężczyznę, który świadomie odsuwa się od matki, który podejmuje bardzo drastyczne i poważne decyzje. Wiecie, to nie jest książka, w której mamy dobrych i złych bohaterów. To jest książka, w której każdy z nich popełnia ogromne błędy. Na początku historii dowiadujemy się, że ta matka nie ma z tym synem kontaktu i później widzimy, co do tego doprowadziło, jakie wydarzenia do tego doprowadziły. To wszystko było tak prawdziwe. Ta książka tak świetnie oddała to, co może czuć matka w momencie, gdy syn się po prostu od niej oddala, bo wkracza w to dorosłe życie. I widzimy też taką kobietę, która nie może odnaleźć się w sytuacji, gdzie spada z tego pierwszego miejsca w życiu syna. Ale wiecie, to też widać, że ona nie robi tego ze złymi zamiarami, ale po prostu w tym zagubieniu i w tej chęci postępuje niekiedy nierozsądnie. Naprawdę to jest książka bardzo złożona. To jest książka mięsista, to jest książka świetna. Polecam Wam. Następnie Juno Anny Dziewit-Meller. To też była naprawdę fajna książka. Dość krótka, bo ma niecałe 300 stron, też mniejszy format, natomiast czytało się ją świetnie. To jest taka zwyczajna polska historia, takie, jakie ja lubię, bo mamy tutaj dwie siostry, dwie całkowicie różne dorosłe siostry, które są w różnych momentach życia. Jedna z nich ma męża, dzieci i nie jest zadowolona z punktu w życiu, w którym aktualnie się znajduje. Jest zmęczona wszystkim, jest zmęczona swoim otoczeniem, swoją rodziną i ma po prostu dość. Natomiast młodsza siostra mieszka w rodzinnej wsi na Mazurach, bodajże tak, na Mazurach. I wydaje się jej życie idealnym, ponieważ jest instagramerką, ma niby wszystko, co by chciała, natomiast Ma ogromne problemy z zajściem w ciążę i doniesieniem tej ciąży. I to jest duża część tej książki. To jest chyba część książki, która najbardziej mnie uderzyła, bo gdzieś tam ona mocno zahacza o moje obawy, które ja mam w związku z tym. Bezpodstawne. To jest po prostu gdzieś tam w mojej głowie taki strach, jeśli o to chodzi. No i jest ich ojciec, chory ojciec, który albo je może jeszcze bardziej podzielić, albo złączyć. I powiem Wam, że to jest książka taka, w której nie ma głównego tematu, głównej fabuły, po prostu obserwujemy ten wyrwany fragment z życia tych sióstr, co dla niektórych może nie być jakieś angażujące, natomiast dla mnie było. Ta historia jest świetnie, w bardzo taki wyjątkowy sposób napisana. Mocno czuć tą polskość, ten polski klimat, polską kulturę i po prostu świetnie się bawiłam. Była bardzo życiowa, była bardzo taka czasami bez filtra i bezpośrednia. Bardzo mi się podobała. No i ostatnia książka, której nie mam u siebie, bo przesłuchałam ją w audiobooku. Już Wam powiem, jak się nazywa. Moja przyjaciółka śmierć, kulisy zawodu grabarza. I cała książka to jest rozmowa z Robertem Koniecznym, który pracuje w branży pogrzebowej. I to było coś mega, mega ciekawego. Jeżeli tylko ten temat Was interesuje i chcecie się dowiedzieć trochę od kuchni, jak to wygląda, ale w bardzo przystępny sposób, to są takie bardziej ciekawostki niż jakaś wielka wiedza co do samego zawodu. Nie, to są bardziej ciekawostki i to, co on napotkał na swojej drodze w trakcie wykonywania tej pracy. Jakich ludzi napotkał, jakie sytuacje, niekiedy smutne, niekiedy śmieszne, niekiedy dziwne. Stosunkowo lekka książka, jeśli chodzi o sam temat, no bo mówimy tu o śmierci, o zmarłych, o żałobie, o stracie. Natomiast zostało to potraktowane w bardzo taki, no, interesujący sposób po prostu. Nie wiem nawet, czemu po nią sięgnęłam. Wydaje mi się, że branża pogrzebowa jakby po prostu jest dla mnie interesująca, bo mało o niej wiem, więc zawsze chętnie dowiem się więcej. Nie ma za wiele książek w tym temacie, dlatego jak zobaczyłam tę książkę, to bardzo, bardzo się cieszę, że po nią sięgnęłam, bo wielu ciekawych rzeczy się dowiedziałam. Nie jest niczym niezwykłym, nie zrozumcie mnie źle, jej dałam chyba 3 gwiazdki. Była okej, dobrze się ją słuchało, nie było tam nie wiadomo ile informacji, ale naprawdę skończyłam ją z większą wiedzą w mojej głowie, to na pewno. Więc tak, to tyle. Tyle książek przeczytałam. Mam nadzieję, że Wasz wrzesień był dobry i książkowo, i życiowo. Dajcie mi koniecznie znać, jakie książki udało Wam się przeczytać, która była najlepsza, która najgorsza. Jeżeli czytaliście któreś z tych książek, które Wam tu pokazałam, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o nich myślicie. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!